Siemanko, z tej strony kkjos, jest dzisiaj ze mną Szanty.
Dzień dobry.
E, gramy sobie dzisiaj na e, serwerze jak? Państwa Miasta.
Państwa miasta.
E, jest to nowa seria, która będzie się nazywała kkjos na hardcorze z Szantym. Graliśmy na serwerze M C H C, ale nas zabili moi widzowie. Dali nam na, na początku żelazo, żeby nas przekupić, a tak naprawdę co nas chcieli zabić.
No. <laughs>
No, takie życie. No trudno, ale znaleźliśmy nowy serwer i nie podałem wam kordów, bo nas pewnie też będziecie zabijać. A my tego nie chcemy. Więc nie ma.
Pan, pan Śmietanka sześć sześć sześć.
Okej. My tutaj będziemy grać sobie po prostu razem. Jak chcecie, jak będziemy mieli już gildię, to dodamy was. E, będą serie takie jak napisał yy, ten. No, zobaczycie sobie ogólnie te komentarze wszystkie w audiologu. Prostkowy tam pisał, który się, którego pozdrawiamy, co się dużo udziela w komentarzach.
Tak.
Yy, ben, no, napisał, żebyśmy nagrali tam Mount and Blade'a. Był odcinek, był przez jedną noc, ale nie, nie chciał się przetworzyć. Że był opublikowany, wszystko wyrenderowane ładnie, ale po prostu nie dało się go przetworzyć. I już ogarnąłem problem dźwięku, o który żeście tak pisali, że zły i tak dalej.
No.
Ty masz pochodnie? To dawaj.
No, tak.
No to mi do typu.
A wiesz, powiedzieć, powiedzieć ci coś? Żeby stworzyć gildię, potrzebujemy pięćset tysięcy hajsu.
Serio?
<laughs> A ja mam dopiero sześć tysięcy.
Serio? To okej. To to wiecie, yy, przelewem czy PayPalem? Prawie spadłem do lawy.
<laughs>
Ja nie mogę. Gdzie ty kopiesz w ogóle?
No, no wprost.
To jest lawy pewno. Masz wodę?
Nope.
Czemu ty...
A i graliśmy tu już przedtem i
No właśnie, no, to ja powiem, no graliśmy na serwerze. No myśmy tu wszystko, żeby na odcinek było nakopane, wszystko pięknie, ładnie. No i ja żebym tak chciał po prostu strollować, bo, bo, szan, bo Szantek się po prostu troluje, no. Chciałem go strollować. No i tak przed, mówię mu, uważaj, no, przed tobą kratka z lawą, no. No i po prostu, no, ja, jak mu to powiedziałem, Szanty po prostu w to wleciał, no.
no, pode mną podkopał kratkę i straciłem trzy godziny kopania, kiedy on się lenił i moje szesnaście diaksów, trzy staki żelaza poszły się <clears throat> walić.
Jedno. Tylko szesnaście diaksów. O, bo będzie odcinek plus osiemnaście.
Nie, wa- wali, wali.
Ile... A nie, nie po... Sprawdź kordy, bo... Czy kordy, jaki poziom, bo nie mogę.
Jedenasty.
Okej, tu już są diaksy, nie?
No, <laughs> cały czas tu są diaksy.
Ile tu żeś się tu wkopał? A, mam trzeci level. Jej.
Ja tu kopałem już, łahaha. Przebiegnij się do końca korytarza.
Okej.
No to widzowie, mamy pięć minut spokoju.
No, strasznie krótki. Ja prawie coś padłem do tej lawy. A to gdzie ja cię tu wrzuciłem?
Pokażę ci. Czegoś nie zapomina.
Czekaj. No, czekaj.
Tutaj!
Gdzie? Mogę?
Ja mam laga znów.
O, jest! Nie. To jest pod tym... Lagi wszyscy są na serwerze. <laughs> Ciekawe, czy twoje itemy tu są nadal.
No poszukaj, na pewno będą.
<laughs> To czekaj. Rzucę ci wszystkie itemy i poszukam. I teraz się tak patrz. Wiesz, że to się rozleje.
Nie. Jest tak zbugowany, że to się nie zalewa.
Nie jest zbugowane.
Jest zbugowany pan.
To zakryj tą lawę. To może są twoje itemy. Skąd ja mam dyrta?
Pewnie! Mamy pewność, że są.
To sprawdź.
No to rozkop.
Okej. Okay. Teraz się zaleje. Czekaj. Tylko nie wrzucaj mnie tu, nie? <laughs> Jakie bugi. Zlagowany odcinek.
Jest. No właśnie, też miałeś teraz laga, że się nie ruszałem?
No.
Bo się nie ruszałem, ha. <laughs> Idę po żelazo.
Dobra. Może jednak tego... O Boże, domofon.
Domofo... Domof...
Jest ten event w McDonaldzie czwartego...
<laughs>
czwartego maja. No jak wiecie, w którym McDonaldzie, to... To będzie dobrze. No jak... Czego ty się śmiejesz?
No bo nikt nie przyjdzie.
Skąd wiesz?
Bo nawet nie wiedzą, gdzie mieszkam.
No, no wiedzą, może śledzą czy coś. Co robimy i tak dalej.
<laughs> Taki chip. Taki na kom- aplika- aplikacji na komórkę.
No, w telefonie.
Znajdź osobę.
Ja na przykład wiem... Ja na przykład wiem, co robi teraz Szanty.
Zakopałeś mnie, śmieć.
Nie obrażaj mnie. Ja wiem na przykład, co robi teraz Szanty. I wiem, co teraz właśnie ty robisz.
Nie.
A wiesz, co robisz? Oglądasz ten odcinek.
No.
Mój widzu.
Ha. Kurde, Drut, ty to jednak jesteś.
Ja, ja. A potem wyciszanko i, i te inne rzeczy będę robił.
Będę robił.
Nie, nie ma to jak, że u mnie świeci słońce, jest dwadzieścia stopni, a grzmi. <laughs> Super.
Okej, to wywali ci najwyżej komputer czy coś tam.
No, dobra, no. Najwyżej.
Okej. Powinni dostać jakieś levele. Ogólnie zapraszamy do gildii osoby z X-rayem. Masz jedzenie?
Mam pięć schabów. Ej, idź na warp, na warp jedzenie.
Okej.
Pozabijać. Będziemy jeść szynkę. Znalazłem cave'a.
To fajnie.
Albo nie, wykopalisko jakiegoś typa, który miał X-raya.
No, może to byłem ja. Mućki?
Zero, zero pochodni, zero pochodni i tunele.
Może je usunął.
Mhm.
Ogólnie ten teksturpak, którego ja używam, to jest pomieszanie kilku teksturpaków. To jest chyba teksturpak Brema, Margo i kogoś tam jeszcze.
Brebu, brebu, brebu.
Nie rób mu reklamy, bo będą do mnie pisać jakieś S K K F, że ich wybił. Czy jakieś PewDiePie, żeby ich powybijał, bo...
<laughs> dziesięć widzów.
<laughs> Już prawie jedenaście.
Zrobi reklamę dziesięciu widzom.
Wybiję was, pamiętajcie. dziesięć widzów też się liczy.
Tak.
Okej, no. Czy ja robię tylko jedzonko dla siebie?
Mhm, pewnie.
To jadę mi... Ej, skóra nam się...
Se ustaw set home'a, se ustaw.
Nie.
Tepasz do mnie cały czas.
Pomogę.
Bo mogę, bo możesz.
A jak ja mogę, to przez nogę. Jej.
Idź, idź przepalić, łap wungla.
A gdzie?
Tylko się nie ubróć.
<laughs> Czekaj, bo zaś złamię nogę i to będzie... Ty tyle przekon... No nie, już nie ma sprintu.
<laughs>
O Boże, zaraz muszę się rozkopywać to, co cię zakopałem.
No, przykro.
No twoja wina. Mogłeś mnie nie prowokować do takich czynów. A w ogóle, czemu yy, mamy tyle takich dobrych surowców, a nie mamy takich słabych, na przykład diamenty. To jest bardzo słabe.
No, ja tutaj mam tyle kobla.
No, mamy w ogóle dirta?
Tak, opylę je za tyle hajsu, no. No, mam dirta.
A sadzonki?
Cztery. Ale czego?
No, bo my się tu będziemy osiedlać, nie?
No i nad nami, nad nami jak ten znalazłem fajne góry na gildię.
Nie, po co w górach? Aha, bo emeraldy.
No bo w górach...
Dobry claim będzie, nie?
No.
Bo prawie całą górę, na samej górze damy claima i prawie całą górę okleimy.
No i dobre.
Jak to brzmi?
No nie wiem, ja tam nic takiego nie, nie usłyszałem. Ja już mam full jedzenie.
Co się robi na dzikim zachodzie? <laughs>
I takie, ale bug jest. No, eventy zaraz chyba będą. I nie wiem.
A, to, to prawidłowo, prawidłowo.
Jeszcze ten serial z Prince of Persia Piaski Czasu będzie, jeżeli chcecie zobaczyć. I z Mount and Blade'a na sto procent będzie.
No musi być.
Bo już Mount and Blade, no, czy jest już ten pomysł?
Mount Blade.
Tylko jeszcze trzeba go nagrać.
Nawet ja czekam na Mount and Blade.
Myślisz, że ja nie czekam?
A, to... Mam to wszystko w twoich rękach.
Niemożliwe. Mi się chce jakąś serię nagrać, ale potem jak już siadam do tego nagrywania, to od razu wszystko odchodzi. Mi się zawsze chce nagrywać o dwudziestej drugiej.
<laughs> O dwudziestej drugiej.
No. Dlaczego nie wiem. Bo się zawsze na YouTubie siedzi, nie?
No. Jak tak patrzysz, to masz chęć, nie?
No.
A potem kupo.
Czekaj, czekaj, czekaj. Jest która dziesiąta minuta, nie wiem. Przy piętnastej by trzeba było zrobić cięcie, bo program ma takie, takie wbudowanie, że jest limit do piętnastu minut, a nigdy mi się go nie chce wyłączyć.
To zrobimy dwie części i połączysz?
No.
No dobra, no nice.
Chyba żebyśmy szybko skończyli. Teraz? Nie wiem.
To jest taki nudny odcinek, ale następne będą już ciekawsze.
O, skąd wiesz, że będą ciekawsze?
Bo wyjdziemy na powierzchnię, będziemy polować.
Okej. To czekaj, to ja tu możemy zrobić taki szybki, jakby, nie wiem, pokoik.
No to, no to ja jeszcze szukam diaksów, nie umiem znaleźć. Kkjos, nie umiem znaleźć.
<laughs> A to nie wiem, tego X-raya, co mówisz przed odcinkiem, czy sobie zainstalowałeś już, czy nie?
Ty miałeś.
Czy... Ja już mam Nodusy zainstalowanego.
<laughs> A ja mam Optifine'a.
Jasne, tak się tłumacz.
Nie, Optifine'a, dobra. <laughs> Masz mnie. Nie stać mnie.
<laughs> Niestety.
<laughs>
Pozdrawiamy ciastka. Które i tak pewnie tego nie zobaczy, ale... Ale okej.
I Nedla, któremu się nie chce nagrywać.
No i Nedlo, yy, trzeba coś, nie wiem...
Podałbym jego imię i nazwisko, żebyście mu na fejsie spamili. Bo Szantemu naspamiliście bardzo ładnie e, na szejku.
Spamujcie! Spamujcie!
I widzicie, od razu były komentarze. Chętnie nagram Lola z Szantym i Nedlo. Jest okej. Prawdziwa armia.
Z Kkjosem, z Kkjosem i Nedlo. Mówisz o mnie, że ja pisałem, a mówisz o...
No Szanty napisał, że nagra z chęcią ze mną Lola i Nedlo, no.
Z Szantym i Nedlo. Szanty na grę Lola z Szantym i Nedlo.
Dobra, cicho. Da napiszę się napis fail.
No, <laughs> takie małe.
O nie no, może nie, bo mi się nie będzie chciał edytować, ale... Ale, ale okej.
Ale okej.
To wszyscy będą wiedzieli.
Okay. Zrób łóżka. Z drewna.
Masz... Trzeba zrobić, czekaj. Masz ogólnie ten? Drewno? Nie, ja mam. Ja też mam.
Dwadzieścia w sumie.
dwadzieścia.
No gdzie są te głupie diaksy? No nie wierzę, kolejny kilo mi siadł. Mm. O, osiemnaście żelaza mam. Nieźle.
A ja mam zero. Nie, ja mam jedno.
O, wysiłek życia.
Okej, to my i tak będziemy chyba teraz skończyć już. Tylko potrzebujemy... Yy, drewna. W sensie.
Łap. Rzucam przed siebie drewno. Nie, to nie.
Ile tego drewna jest?
Zdrowie wezmę.
Dodaj mi te drewno.
<laughs> Już ci zrobię te drzwi.
Czyli chatka, chatka Renatka normalnie będzie.
Łap. Z tej strony zrobić?
Tak. Tak, żeby nie były krzywe. Nie są krzywe. Jakie lagi. Dobra, i teraz nie wiem, oświetlę to szybko.
Krzy... Krzywe?
No nie są krzywe przecież.
Będziemy teraz suchar.
Hmm. Dobra.
Łap. Jedzenie.
Okej, no to e, żegnam się z wami. E, mówi do nas Kkjos, ze mną był Szanty.
Na razie. Następne odcinki będą lepsze.
No, lepsze będą, no. To na razie, cześć.